Ten konflikt będzie bardzo trudny do rozwiązania, ale władze nie pozwolą, aby przekształcił się w wojnę domową między Azerbejdżanem, między Azerbejdżanami i Ormianami, powiedział premier Nikołaj Ryżkow w wywiadzie dla Radia Norweskiego. Jak informuje agencja Reutera, Ryżkow nie wykluczył we wspomnianym wywiadzie możliwości użycia siły zbrojnej.
W Baku zginęło już ponad pięćdziesięciu Ormian. Nikt nie panuje nad sytuacją. Ormiańskie rodziny ukrywają się, ale mogą liczyć tylko na siebie i najbardziej odważnych sąsiadów. Ci Azerbejdżanie, którzy dają im schronienie, traktowani są przez napastników na równi z nimi. Telefon milicji w Baku zero siedem nie odpowiada. Ormianie nie mają możliwości opuszczenia miasta. W Nagórnym Karabachu, w niektórych rejonach Azerbejdżanu i Armenii trwa prawdziwa wojna domowa. Niektóre wsie oddzielają okopy. Powstają zbrojne oddziały samoobrony. Często dochodzi do ataków desantów helikopterowych, przy czym śmigłowce nie noszą znaków rozpoznawczych. Nie wiadomo, skąd startują i gdzie lądują. W Azerbejdżanie pojawiają się coraz bardziej natarczywe wezwania do wtargnięcia w granice Karabachu i wygnania stamtąd wszystkich Ormian. Kilka armeńskich organizacji społecznych wezwało władze Związku Radzieckiego do natychmiastowego wprowadzenia stanu wojennego na terytorium Azerbejdżanu.